Dobra, mieliśmy jeszcze zobaczyć puree daj jednego review i idziemy zaraz z tego. Puree daj jednego. Co to ma być? Puree z chipsów daj jednego. Co to jest za kanał? Odpowiedź na pytanie i reakcja mniej więcej.
Hej Mandzio, hej Ignacy, w waszym filmie z tier listą wszystkich smaków Lay'sów powiedzieliście, że jeżeli ktoś zrobi puree ziemniaczane z chipsów,
Elo, gościu.
Drodzy, jeżeli ktoś z Was to zrobi, to proszę wyślijcie nam w D M-ie na Instagramie.
mam zamiar to zrobić, tylko najpierw musimy znaleźć sobie odpowiednie do tego chipsy. Ja obawiam się, że niestety, ale mam tylko i wyłącznie serowo-cebulowe chipsy i nie wiem, czy one się nadadzą, prawdopodobnie lepsze byłyby solone.
Jakie zajebiste smaki! Co? Ile? Ile?
O, właśnie znaleźliśmy nasze chipsy, których sobie użyjemy. Nie ma, nie ma spiny ogólnie, mamy piękną pogodę za oknem. Ja już wracam na moje miejsce i cóż, zaczynamy. Pokrótce, z tego co się orientuję, polega to na tym, żeby przede wszystkim najpierw wypłukać wszystkie przyprawy, zmoczyć to oczywiście wodą, żeby zaczęło się robić z tego puree, pognieść to trochę, przyklepać jak wór ryżu i powinno być gotowe.
O nie! On to naprawdę będzie robić.
Tak więc ja się oczywiście <laughs> przygotowałem, zrobiłem jednofilmikowy research na YouTubie, jak każdy zwolennik teorii o płaskiej ziemi i dowiedziałem się, że najpierw trzeba sobie zrobić dzióbek, żeby wlać tutaj wodę. Tutaj składamy sobie to w ten sposób, żeby zrobić sobie z tego od razu sitko. No normalnie gościu był mistrzem, ale się nie dziwię, bo był Azjatą w tym filmie.
K C, gościu.
Wlejemy sobie tutaj do tego wodę. Jestem głupi, nie byłem tak mądry jak ten Azjata. I teraz trzęsiemy, przelejemy to ze trzy razy. Jest to całkiem e, ciekawe doświadczenie. Odlewamy te przyprawy. To jest ser cebula, więc nie wiem, na ile to będzie w ogóle miało sens. Tego z chipsami jeszcze nie robiłem, ale co ja tam wiem, to są pierwsze chipsy w życiu, które jem, więc może się mylę. Chipsy już są całe mokre, prawdopodobnie nie będzie żadnego problemu, żeby zrobić z nich papkę. Tych chipsów nie ma tutaj za dużo, ale chyba nie mam zamiaru marnować więcej. Nie wygląda w tym momencie. Weźmy sobie łyżkę, która też very conveniently just lays there. Haha, get it? It lays there. Because it's lace. I teraz, jak to pewien chipsowy koneser zrobił kiedyś, a później stał się tylko sławny i był w T V N-ie i tu już mu za dobrze nie poszło. Smacznego. Powiem wam, że w tym momencie nadal jest to mimo wszystko chipsowe, ale nie jest to oczywiście już tak intensywne i zrzynając już kompletnie wszystko od tamtego Azjaty, dodajmy sobie do tego masło i mleko i módlmy się, że jesteśmy tolerancyjni jak możemy. Jak można było przewidzieć, nie wygląda to fantastycznie.
Za dużo mleka trochę. Troszkę za dużo mleka.
Wygląda to jak banan.
Trochę.
Hmm, chyba powinienem napić się czegoś do tego.
Nie! Nie!
Hmm, no mamy tu jakiegoś Guinnessa, trochę Jim Beama, myślę, że da radę, nie?
<laughs>
Ja już to wszystko ostatecznie przemieszałem i trochę się tego boję, bo nie jest to konsystencji, jakiej bym się po tym chyba spodziewał, ani jakiej bym chciał, ale wspomnę jeszcze tylko, że zanim dodaliśmy sobie mleko i masło, to powiem wam, że mimo tej tekstury jeszcze takiej chrupkiej w miarę, to takie cebulowo-serowe puree to nie jest głupi pomysł. I to by chyba było na tyle, jeżeli
To, na... to wygląda jak pire ziemniaczane. To wygląda jak pire ziemniaczane. Tak, jak nie widzisz tej miski, widzisz, jak to ma na widelcu, to nie powiesz, że to nie jest pire. Nie powiesz, że to nie jest pire. Po prostu.
Ziemia jest plaska a.
Paprotecik, dziękuję za sto biców.
chodzi o ten film I just slide into your D Ms, a to było daj jednego. Smaczne.
Jaki kolekcjoner!
O, a tego to mam nawet powtórkę. Chcecie się wymienić? Wygląda na to, że udało się uzyskać odpowiedź Reddit, we did it. <laughs> Ignacy, Mandzio i całej ekipie dziękuję serdecznie.
Ja pierdzielę, chłopie. Ja tego wcześniej nie widziałem, to Hubert musiał odpisać. Ja niestety tego nie widziałem, ale zobaczyłem to dopiero teraz. Ale to naprawdę było warto to zobaczyć. <laughs> Kla- <laughs> Złoto. Złoto, czat. Złoto. Zapraszam na jego kanał. Zapraszam do zostawienia lajków. To ma tylko pięćdziesiąt lajków. Weźmy, dobijmy mu jakieś dwa tysiące czy coś. Będzie mu miło za to, że się postarał tak. Wiecie, dla nas to są trzy kliknięcia tutaj, a chłop będzie miał na pewno dobry humor na cały dzień przy, dzięki temu. Jezu, genialne. <laughs> Jeszcze daj jednego w ogóle. Czy to jest kanał o chipsach? Test chipsów, wiejskie ziemniaczki. Chłop przestał nagrywać. Nie, nagrywa raz na jakiś czas. To jest kanał, który testuje chipsy. Jedyny kanał stricte o chipsach. Daj jednego. Ten od hashtag, ten od chipsów. Test chipsów, Lay's Scoops papryka. Wielka paczka chipsów od Crunchips. PewDiePie, bitch lasagna, but it's in Polish.
Nie lubię cię, T-Series. Nie obraź się, smarku. Ale tym razem muszę iść na całość. Bobs czy wegana, wybrałeś już czy nie?
Za kilka lat te paczki będą miały cenę kart Pokémon X.
Siad na dupie, T-Series, nie popatrz się od gorących plotek. Też zrzucić z podium, nie bym nie był pierwszy już, but you India you lose. A więc uwierz mi, że zsiesz, kiedy z tobą skończę, pozamiatam tobą cały syf. A dopiero zaczęliśmy cię ocenię. Zero elo gin, chodź się bić T-Series, chcesz dokładkę większą dramę. Tu, chodź ci podam bitch lasagne. Bitch lasagna, bitch lasagna, T-Series się słania, to jest bitch lasagna, bitch lasagna, bitch lasagna. Spójrzcie na T-Series, ryczy, pyta, gdzie jest mama. Bitch lasagna, bitch lasagna, T-Series się słania, to jest bitch lasagna, bitch lasagna, bitch lasagna.
Najlepsze jest to, że to jest nagrane w tym samym miejscu.
T-Series się zlałaś tak, że mokra jest piżama. Kim jest kuźwa Bob i czemu chcesz buziaki? Jestem błękitnookim, białym smokiem cieniu magii. Cała jedna piąta populacji to twa nacja. Ja mam gimbazę świata, a więc trzymaj kupę w gaciach. Motu patlu stary kurwa, co to ma w ogóle być? Bełkoczący raper, oto jak twój język dla mnie brzmi. No papa, no papa, yes papa, Johnny. To polska wersja z miejsca zbrodni, daj jednego zrobił cover. Sucz lasagna, sucz lasagna, nikt się nie spodziewał tłumaczenia tego na chama.
Sucz lasagna!
Sucz lasagna, sucz lasagna, T-Series się słania, to jest sucz lasagna, sucz lasagna, sucz lasagna. Spójrzcie na T-Series, sika mokra jest piżama. Sucz lasagna, sucz lasagna, T-Series się słania, to jest sucz lasagna. Miliard ludzi w twoim kraju, nawet grubo ponad, ale jakimś cudem twoje filmy nie mają miliona. Sabat.
O mój Boże. Jaki pie... Naprawdę PewDiePie to pokazał u siebie i to ma tylko osiem tysięcy wyświetleń? Come on. Kiedyś, jak się pokaz... Kie... Ja pierdzielę. Naprawdę? Jak my więcej da... Jakby było... Jak my nabijemy połowę tego wyświetleń wchodząc o tutaj, żeby zlajkować tamten film o chipsach.
Nie lubię cię, T.
A my na streamie to robimy.
Hey man.
Nie no, genialne. Genialne, genialne. Piękne złoto. Piękne, piękne złoto.